3 dni zmagań, 200 zawodników, 150 ekspertów, nie tylko z Polski, ale z wielu krajów Europy. Właśnie wyłoniliśmy dużą część naszej reprezentacji na europejskie zawody EuroSkills w 2023 roku.
Konkurencja polega na zmontowaniu i zaprogramowaniu modułu, który jest mini stacją produkcyjną.
Sam moduł składa się oczywiście z elementów pneumatyki i elektroniki, która składa się z głównego sterownika, który programujemy za pomocą specjalnego software'u.
Teraz to już w zasadzie zszedł ze mnie cały stres. Do tej pory no duży stres, straszne zmęczenie, aczkolwiek ja bardzo lubię rywalizację, super się bawiłem na tej konkurencji. 3 dni bardzo męczące, wstawaliśmy rano, kończyliśmy pracę jeszcze dużo później niż się kończyły zawody, bo przygotowaliśmy się od razu na następny dzień, planowaliśmy kolejny dzień. Cieszę się bardzo, jest super.
Naszym zadaniem było zaprogramowanie robota, zaplanowanie całego layoutu stacji zrobotyzowanej, napisanie programu i tak naprawdę zdefiniowanie wszystkich programów takich dla użytkownika, panelu HMI, tego typu rzeczy.
Największym wyzwaniem jest zawsze w przypadku takich zawodów budowa całego ekosystemu. Żadna instytucja w Polsce nie byłaby w stanie samodzielnie zorganizować praktycznych zawodów w kilkudziesięciu różnorodnych konkurencjach. Wspiera nas w tym niemalże 70 partnerów biznesowych. To przedsiębiorcy, których przekonaliśmy, że warto angażować się w rozwój edukacji branżowej w naszym kraju.
To jest integracja właśnie przemysłu i młodzieży, i ludzi młodych. Nasz pierwszy zawodnik Patryk Ruć jest właśnie takim przykładem success story, bo zaczynał jako student, zapisał się na pierwsze zawody WorldSkills w Polsce i pojechaliśmy z nim do Kazania i pojechaliśmy z nim do Graz, gdzie konkurował. Zdobył swoją wiedzę, zdobył pierwsze sukcesy dla Polski, po czym stał się naszym pracownikiem.
Pierwszym naszym zawodnikiem został Maciej Pisarek w konkurencji gotowanie, który wystartował w EuroSkills w Budapeszcie, zdobył medal doskonałości, a w następnym roku zdobył wicemistrzostwo świata, więc na chwilę obecną to największy sukces, ale też pamiętajmy, że mamy sporo medali doskonałości i brązowych medali na koncie WorldSkills Poland.
Pracujemy już od 2 lat, jak nie 3, nad różnymi projektami. Znamy się ze szkoły, jesteśmy w czwartej klasie technikum. To jest technikum mechatroniczne numer 1 w Warszawie. To jest w tym roku druga najlepsza szkoła w Polsce. Jestem dumna, że chodzę do tej szkoły i nie wyobrażam sobie wybrać innej. Szkoła stoi otworem.
I ma możliwości, daje różnego typu współpracę.
Daje możliwości.
Tak samo wyjazdy na zagraniczne praktyki z programem Erasmus+. Na przykład ja byłem w Na Gran Canarii.
Ja natomiast byłam w Finlandii, w Oulu. No i rzeczywiście myślę, że poziom tych praktyk był naprawdę wysoki.